To ty jesteś Hannibal?
Owszem, a ty, jak mniemam, jesteś Morris. Emanuel opowiadał mi, że dużo dla nas zrobiłeś. Podobno w pojedynkę zdobyłeś serce bogini. Słyszałem też, że stanąłeś po właściwej, czyli po naszej stronie. Przydałby mi się ktoś taki także na Elei.
Rozważę to, ale najpierw chcę po prostu dostać się na Eleę. Mam tam ważne sprawy do załatwienia.
W porządku. Podczas podróży będziemy mieli jeszcze dość czasu, żeby o tym porozmawiać. Wiedz jednak, że potrafię dbać o swoich ludzi. Mogę ci obiecać, że trzymając ze mną, nie zabraknie ci niczego. A kiedy już podbiję Eleę, to kto wie, może nawet trafiłby ci się jakiś urząd?
Chcesz zostać królem Elei?
Owszem, zamierzam zasiąść na tronie i uczynić z Elei raj dla takich jak my.
To właśnie dlatego potrzebujesz serca bogini?
Zgadza się. Z pomocą tego artefaktu rzucę siły królewskie na kolana.
Skoro tak mówisz.
A teraz pokaż mi wreszcie artefakt. Moje wymarzone serce bogini.
Oto on.
A, wspaniały. Już czuję tę niewyobrażalną potęgę.
Dostaniesz go, ale dopiero wtedy, gdy dopłyniemy na Eleę.
Dobrze. Emanuel powiedział mi o waszej umowie. Uszanuję ją. Zobaczysz, bardzo dobrze wyjdziesz na współpracy ze mną.
Mam taką nadzieję. Możemy już wypływać?
Tak, czekaliśmy tylko na ciebie. Żagle na maszt! Odpływamy! Czas podbić Eleę.